Siemanko, na pewno nieraz spotkaliście się z takimi filmikami, które pokazują cięcie strumieniem wody. I dzisiaj postaram Wam się wytłumaczyć, o co chodzi, jak to działa, jak jest zbudowana dysza. Zapraszam. No i jesteśmy już w moim notesie. Proszę Państwa, otóż cięcie strumieniem wody jest to proces prowadzony na zimno z zastosowaniem y, sprężonej wody do około sześciu tysięcy atmosfer, aż sześć tysięcy atmosfer. Mm, Z zawężoną dyszą mm, o małej średnicy, z dodatkiem lub bez dodatku proszku ściernego. Stosowane proszki mm, ścierne są o ziarnistości od zero przecinek trzy do zero przecinek cztery milimetra i są zrobione z granitu lub krzemionki lub węglika boru dla cięcia twardych mm, materiałów. Proces cięcia strumieniem wody stosowany jest do cięcia metali do około stu milimetrów grubości, stali niestopowej, y, niskostopowej, wysokostopowej i metali nieżelaznych, na przykład jeszcze ceramiki, szkła, kamieni, włókniny, materiałów kompozytowych. Także naprawdę możemy tym ciąć wszystko, proszę Państwa. Zaletami takiego procesu cięcia jest brak odkształceń termicznych, bardzo wąska szczelina, możliwość cięcia szerokiej gamy właśnie materiałów i dobre warunki B H P na stanowisku cięcia. Jeśli podobał Wam się filmik, zostaw plusika, strzałeczkę.